Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w trochę innych okolicznościach pod kątem tła. Mam nadzieję, że takie tło będzie Wam się podobać. Już wypełniłam swoje szuflady, to jest zabudowa IKEA Pax stworzona pod y, przechowywanie kosmetyków. Jak pokazałam ją kiedyś na Instagramie, to było mnóstwo pytań, co to za meble, więc y, osobny odcinek po prostu o tym moim przechowywaniu kosmetyków, jak już to skończę, y, powstanie, a dzisiaj przejdziemy sobie do nowości, które będziemy testować. Będzie tu też kilka rzeczy, które już widzieliście na moim kanale, ale w troszeczkę innych zestawieniach kosmetycznych, więc mam nadzieję, że będzie się miło oglądało. Ja też jestem troszeczkę przeziębiona, więc makijaż mi się przyda. Będzie takie spektakularne przed i po w moim <laughs> przypadku, także serdecznie zapraszam do obejrzenia dalszej części filmu. Zanim jednak przejdę do makijażu, chciałabym pogadać trochę o pielęgnacji, bo w ostatnim czasie znalazłam absolutnego hiciora pod kątem cery problematycznej, przetłuszczającej się i mieszanej strefy T, której ja jestem posiadaczką. I bardzo długo szukałam pielęgnacji, która połączy u mnie efekt matujący z nawilżeniem, ukojeniem mojej skóry, czego nie dawały mi żadne inne kremy, których po prostu bałam się używać, bo po dłuższym czasie stosowania matujących, regulujących wydzielanie sebum kremów doprowadzałam sobie do przesuszenia mojej skóry, bo moja skóra jest bardzo wrażliwa, ma tendencję do odwodnienia, do wysuszenia i bardzo często doprowadzałam się do suchych skórek. Aż trafiłam na tego cudaka. Jest to veoli botanica Oil Free Sebum Control Moisturizer. I tutaj ym, całym sukcesem tego kremu, który odkryłam przypadkowo bardzo, y, jest to, że mamy tutaj połączenie składników nawilżających, takich bardzo mocno odżywczych, kojących, razem właśnie z efektem regulowania sebum, który jest tutaj w tym kremie tak wyważony, że pięknie trzyma mat na strefie T, na przykład jeżeli macie mieszaną skórę tak jak ja, albo macie całą y, przetłuszczającą się cerę, to polecam nakładać na całą twarz. Ym, z tymi właśnie nawilżająco kojącymi składnikami, które tworzą tutaj taki optymalny balans, żeby ym, dać Wam przepiękny efekt regulowania sebum przez cały dzień, efektu matowej skóry, dosłownie jak baza pod makijaż, ale nie przesuszyć Wam jej na dłuższą metę. I to, to jest coś, co, y, czego bardzo długo szukałam, żaden krem mi tego nie dawał, ten stosuję już od kilku tygodni, bez żadnych efektów ubocznych. Uwielbiam to, jak wygląda na nim makijaż, jak utrzymuje się y, efekt na strefie T w szczególności, bo pod tym kątem właśnie y, moja cera jest problematyczna.
Bardzo ładnie też koi wszelkie niedoskonałości, które macie na skórze. No, rewelacja, naprawdę. Pod kątem składowym, bo pewnie to Was interesuje, już Wam powiem dokładnie, żeby tutaj nic nie pomieszać. Jest to dokładnie hydrożelowy krem o lekkiej konsystencji z aktywnym ekstraktem z zielonej herbaty z E G C G. Nelopure to jest ten składnik, który odpowiada za utrzymywanie regulacji sebum na skórze. Jest to wyciąg z kwiatu lotosu. Mamy tutaj wąkrotę azjatycką, która jest jednym z moich ulubionych składników i zawsze to mówię i to mnie też zachęciło do stosowania tego kremu, ale dodatkowo mam tutaj w opisie, że dzięki użyciu przez nas innowacyjnej technologii nośników liposomowych zawarte w kremie składniki aktywne głębiej wnikają w skórę i przynoszą natychmiastowe efekty. I tutaj przy tym kremie faktycznie widać natychmiastowe efekty, więc jeżeli szukacie takiego mm, kremu, który skontroluje Waszą przetłuszczającą się cerę, to to jest absolutny must have i polecam go właśnie stosować pod makijaż. Zobaczycie efekt, no efekt wow. On ma bardzo lekką, bezolejową konsystencję i wystarczy go dosłownie odrobinka. On jest tak bardzo wydajny. I ja sobie go nakładam na całą strefę T, zaczynając od czoła, idąc przez nos i kończąc na brodzie. Jeszcze chciałam dodać, że cała seria Veoli pod kątem niedoskonałości składa się z czterech produktów. Mamy tutaj żel do oczyszczania twarzy, mamy tonik kwasowy, który jest takim konkretnym kalibrem i mamy krem na noc redukujący niedoskonałości z kwasem salicylowym półtora procenta, aktywnym ekstraktem z zielonej herbaty i skwalanem. Tutaj jest też wąkrota azjatycka. I to jest produkt, który ja lubię nakładać na noc punktowo na niedoskonałości albo na nos, bo on pięknie oczyszcza mi pory. I pod kątem oczyszczania porów na nos jest też niezastąpiony, więc jeżeli macie taki problem, to tutaj też ten produkt bardzo serdecznie Wam polecam. Te kremy są mega wydajne. Tutaj mamy bardzo lekką konsystencję, której wystarczy dosłownie ziarenko grochu, żeby sobie go zaaplikować, więc one będą bardzo wydajne, naprawdę są świetne. A teraz przechodzimy już do makijażu. Zaczynam od podkładu, który Wy już znacie, ale dzisiaj połączę go z innym pudrem i innym korektorem, ponieważ mam korektor Hourglass, który kupiłam pod kątem wyszukiwania najbardziej kryjących korektorów. Czy jestem z niego zadowolona? O tym powiem Wam za chwilę. Ale najpierw przejdźmy sobie do Eveline Better Than Perfect. Bardzo lubię ten podkład. On nie daje mi y, może takiego krycia, jakie bym chciała, ale za to przepięknie wygląda na skórze i bardzo długo się utrzymuje. Nawet jak teraz miałam katar i wycierałam sobie nos, To on, yy, powiem Wam, wytrzymał w tej okolicy chyba najdłużej ze wszystkich podkładów, jakie zazwyczaj mam yy, okazję nosić w takich sytuacjach, kiedy jednak muszę wycierać sobie nos. Podkład nałożony, więc teraz zgrabnie przechodzimy do korektora Hourglass w odcieniu Birch. Nie wiem, czy to się tak czyta. Birch. Jest to najjaśniejszy kolor, który troszeczkę oksyduje, ale dosłownie delikatnie. Nakładam sobie go tutaj poniżej mojej doliny łez, ponieważ on się bardzo mocno rozciera. Znaczy ma mocne krycie i rozciera się na dużej powierzchni, więc zawsze wolę go nałożyć troszeczkę niżej niż za wysoko. Yy, nałożę sobie go jeszcze tutaj. Naprawdę jest solidnie kryjący, bardzo dobrze wygląda. Stosowałam już go y, kilka razy i muszę powiedzieć, że przy dobrym doborze pudru wygląda spektakularnie. Jest to faktycznie najbardziej kryjący do tej pory korektor, jaki stosowałam. Yy, czy żałuję zakupu? Absolutnie nie. Dokupię sobie jeszcze ciemniejszy odcień, ponieważ ten jest tak naprawdę na granicy jasności i przydałby mi się ciemniejszy, chociaż gama kolorystyczna jest taka mało neutralna, bym powiedziała. Jest dużo żółtych odcieni, które dla mnie będą po prostu później za ciemne, ale zobaczcie, jak on pięknie kryje. On troszeczkę zaraz ściemnieje i bardziej dopasuje się do mojej skóry, ale naprawdę kryje pięknie. I daje bardzo ładne, takie wręcz gumowe wykończenie. Czy to jest stuprocentowe krycie, którego oczekiwałam po recenzjach tego produktu? No nie. Jeszcze i tak będę szukała mocniej kryjącego yy, korektora, natomiast mamy tutaj piękne połączenie mocnego krycia z taką właśnie gumową konsystencją. On wcale nie jest ciężki yy, pod okiem, co bardzo często zdarza się przy tych yy, takich mocno kryjących, zastygających korektorach. Yy, ten tego nie ma. Nałożę sobie go również na powieki. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że bardzo szybko korektor rozlał się poza opakowanie i dotyczy to wielu korektorów wysokopółkowych. One... Ja nie wiem, czy, czy tutaj Są źle zaprojektowane, ale bardzo dużo korektora się po prostu marnuje i później on się usypia po całym opakowaniu. W korektorze za tyle pieniędzy nie powinno mieć to miejsca, a jednak ma. Yy, zaraz sobie to przypudruję pudrem z Bell, bo on bardzo dobrze yy, wygląda z tym korektorem yy, i troszeczkę go przyciemnia. Natomiast za, zanim do tego przejdę, to wezmę kolejną nowość, bronzer w kremie z Glam Shopów w odcieniu... I teraz się zastanawiam, czy wziąć piken, czy piaskowy. Tak, wezmę piaskowy, on jest troszeczkę chłodniejszy. Tak się prezentuje w opakowaniu. W opakowaniu wygląda dość ciemno, ale po roztarciu zauważyłam, że nie jest wcale taki ciemny. Biorę prototyp mojego pędzla Hakuro All in One zero dwa, ponieważ akurat mam go w innej wersji kolorystycznej trzonka, ale jest to Hakuro All in One zero dwa. I nałożę sobie go powyżej kości policzkowej. Ja, jeżeli mnie oglądacie, jestem y, zwolenniczką konturowania na sucho. Natomiast ostatnio konturowanie na mokro stało się tak popularne, że też chciałam go spróbować. Spróbować nie tyle, że pierwszy raz, bo nieraz konturowałam sobie twarz, ale tak wprowadzić w życie, tak częściej po prostu używać zarówno na co dzień, jak i w makijażach bardziej skomplikowanych. I ten odcień wydał mi się taki optymalny dla bladziochów, bo bardzo często te produkty przeznaczone do konturowania na mokro, one są po prostu zbyt ciepłe, zbyt um, pomarańczowe, zbyt ciemne dla bladziochów. I ja bardzo długo nie umiałam e, trafić na produkt, który kolorystycznie by mi pasował. I nadal uważam, że nawet ten najchłodniejszy, jasny kolor tutaj z Glam Shopu to nadal nie jest to, co by mnie satysfakcjonowało. Więc bardziej pod kątem kolorystycznym nie stosuję takich um, specyfików niż pod kątem e, samej jakości i funkcjonalności używania, bo to jest naprawdę wygodne. Może nie pełne konturowanie, bo po przypudrowaniu ja i tak polecam wykonturować się na sucho, ale macie taką Taki szkielet konturu, nad którym macie na pewno większą kontrolę niż nad produktem suchym, który już jest aplikowany na, na produkt suchy, bo tam nie możecie sobie pozwolić na jakiekolwiek błędy. Natomiast tutaj, gdybym nałożyła za dużo, gdybym założyła na, za nisko, gdybym chciała coś poprawić, coś zmyć, zawsze mogę wrócić do korektora czy podkładu i sobie to po prostu podczyścić bez żadnego ym, jakby ubytku. Natomiast przy suchych produktach trzeba już mieć wiedzę, jak to zrobić, żeby nie uszkodzić gotowego makijażu. Także y, jest ok, ale nadal uważam, że mogłoby być troszeczkę chłodniej. Dobra, mój ulubiony aktualnie puder pod oczy Bell Hypoallergenic Fresh Matte w kolorze zero jeden Alabaster. Tak się prezentuje. On troszeczkę przyciemni mi okolice pod okiem. Hakuro All in One zero dwa już w wersji Rose Gold. I zobaczcie, tak prezentuje się okolica pod okiem, która jest przypudrowana i pokryta tym mocno kryjącym korektorem. Naprawdę jest to satysfakcjonujący efekt dla mnie. Pomimo tego, że uważam, że nie przykrył aż tak, jakbym tego oczekiwała po reklamach i recenzjach, y, które widziałam przed zakupem, i tak uważam, że jest to efekt warty y, wydania tych pieniędzy. I tutaj nawet w przypadku tego pudru um, ładnie niweluje tą jasność y, odcienia, który przed przypudrowaniem po prostu był za jasny. Do przypudrowania całej reszty makijażu użyję pudru Eveline Variete. Jest to jeden z moich ulubionych pudrów, który daje delikatnie rozświetlone wykończenie, którego dzisiaj, na które po prostu mam ochotę. Już Wam mówię, dlaczego mam ochotę, ponieważ kiedy nakładam sobie na strefę T ten krem matujący, który trzyma moją skórę w ryzach, to mogę sobie pozwolić na większą ilość produktów o rozświetlonym wykończeniu i tak jakby zachować w tym całym szaleństwie trwałość. Mam trwałość, którą daje mi pielęgnacja i efekt rozświetlenia, który lubię, bez martwienia się o wyświecenie się skóry mm, przez sebum. Wiecie, o co mi chodzi. Mam efekt, efekt, który lubię, ale w kontrolowany sposób. I to właśnie daje mi ten krem z Veoli, który Wam naprawdę serdecznie polecam. To konturowanie po przypudrowaniu wygląda nadal bardzo fajnie, więc użyję tylko i wyłącznie rozświetlającego różu Glowish by Huda Beauty numer jeden. Taki odcień, jeden z moich ulubionych róży. Bardzo go lubię właśnie do takiej rozświetlonej skóry. Hakuro All in One zero jeden.
I aplikuję go powyżej mojego policzka. Mój policzek jest naturalnie zaczerwieniony na środku, więc przyciągam po prostu to zaczerwienienie do góry, żeby utworzyć efekt, jakby to zaczerwienienie naturalne było częścią makijażu. Teraz mydełko do brwi Brow Wax z Mexmo i kredka z Benefitu numer dwa i pół. Od kiedy mam to mydełko, nie używam żadnego innego, bo efekt, jaki mi daje, jest tak satysfakcjonujący, że nie chcę go po prostu zamieniać na żadne inne. I możecie to zauważyć w moich ostatnich filmach, że zawsze się pojawia to mydełko i jest naprawdę jakościowo rewelacyjne. A kredka z Benefitu numer dwa i pół jest takim ideałem do takiego mysiego blondu, który mam ja na odroście. Więc jeżeli jesteście taką typową słowiańską urodą, to będziecie z tego odcienia zadowolone. Odrobina korektora i pędzel numer zero pięć, żeby podczyścić sobie granice. I tutaj naprawdę nałożyłam na pędzel odrobinkę tego korektora i on cały czas maluje. I to jest dowód na to, jak on długo maluje z tego jednego pędzelka. Yy, no jest naprawdę, krycie jest spektakularne i chyba największe z tych dotychczasowych, które miałam. Teraz delikatnie zaznaczę sobie oko paletą Ibra by Ewelina Zych. Bardzo lubię tę paletę, ale bardzo rzadko z niej korzystam, więc ostatnio staram się jej często używać do makijaży dziennych, bo pod tym kątem jest świetna. Biorę pędzelek z kolekcji All in One zero sześć, czyli miotełkę. Ciemniejszym brązem przyciemniam sobie zewnętrzny kącik. Od razu macham na większej powierzchni, żeby również uzyskać taki bardzo miękki efekt. I wracam jeszcze do jasnego brązu i pędzelek numer zero trzy, żeby mocniejszą siłą rozblendować wszystkie granice, które tutaj jeszcze mogły wystąpić. Teraz palcem nakładam ten piękny, błyszczący cień. W wewnętrznym kąciku nałożę sobie jeszcze odrobinkę jasnego cienia, chociaż on jest taki dość żółty, nie wiem jak będzie tutaj wyglądał, ale zobaczymy.
Ale za to jest bardzo mocno napigmentowany. Do wewnętrznego kącika używam pędzla numer zero siedem, oczywiście all in one. I teraz tak, na Instagramie obiecałam Wam porównanie nowych tuszy Pierre Rene. Pierwszy to jest Elegance Volume Mascara, a drugi to jest Magnolia Blooming Lashes Mascara. One się różnią szczoteczką. Ta różowa ma tradycyjną, taką włochatą szczoteczkę. A natomiast czarna Elegance ma szczoteczkę silikonową, więc nałożę jedną na jedno oko, drugą na drugie oko i zobaczymy, jaka jest różnica. Obie są czarne. Moje rzęsy nie są spektakularne, więc tutaj żadna maskara nie robi takiego efektu jak na rzęsach, które byłyby świeżo po liftingu albo na długich, podkręconych naturalnie rzęsach. Ale jeżeli na moich rzęsach coś dobrze wygląda, to znaczy, że jest dobre. <laughs> I, i to też ma swoje plusy. Teraz Elegance na drugie oko i zobaczymy, jaka jest różnica. Na pewno szczoteczka silikonowa bardziej rozczesuje mi rzęsy. Łatwiej też mi się je pokrywa niż maskarą różową. Natomiast ym, maskara ym, Magnolia, tak, tak ona się nazywa, yy, mam wrażenie, bardziej wydłużyła mi rzęsy. Tutaj one są ładnie pokryte, one są bardziej rozdzielone, ale nie są tak wydłużone jak po stronie Magnolii, więc o dziwo, yy, oko z Magnolią bardziej mi się podoba. Ym, obie maskary mają taką y, ciągnącą się konsystencję, która bardzo ładnie i szybko oblepia rzęsy, więc to jest ok. Tutaj spróbuję sobie naprostować te rzęsy, które nie robią mi takiego efektu, jakbym chciała, ale tak, ym, ta konsystencja jest taka, powiedziałabym, trochę gumowa, przez co bardzo ładnie ym, tak jakby oblepia rzęsy i mamy nad nimi kontrolę. One są takie, ym, powiedziałabym, giętkie, nie są wysuszone i chyba jednak tą czarną łatwiej mi się pracuje. Sami musicie ocenić, który efekt Wam się bardziej podoba. Efekt na oku jest bardzo podobny. Konsystencja tych maskar, tak jak mówiłam, jest taka gumowa w obu przypadkach, więc wybierałabym po prostu szczoteczkę, którą standardowo bardziej wolicie używać. Czyli jeżeli lubicie tradycyjne takie włoskowe szczotki, to tutaj różowa, a jeżeli wolicie szczotkę silikonową, bo tak Wam się lepiej pracuje, to wybrałabym czarną, ale efekt jest bardzo, bardzo pozytywny. Nałożyłam jedną warstwę, tutaj delikatnie dorobiłam końcówki drugą warstwą i, i naprawdę na moich biednych rzęsach to dobrze wygląda. Także zachęciły mnie do stosowania ich częściej. Teraz jeszcze wrócę do rozświetlacza, bo brakuje mi tutaj rozświetlacza. Użyję Benefit Cookie, pędzelek numer zero dwa. Tak jak mówiłam, dzisiaj zależy mi na rozświetlonym efekcie skóry. Mam tutaj rzęsy Supernova Lashes, które są stworzone przez Katosu. Wybiorę sobie jakiś model i przykleję je od spodu. Może Cancer. Rzęsy doklejone. Okazało się, że one wcale nie są delikatne. Możecie zobaczyć, że zrobiły tutaj efekt wow. I wizualnie jest to dla mnie efekt wow. Wykonane są przepięknie, ale niestety do klejenia metodą od spodu trzeba mieć naprawdę wielką wprawę, żeby poradzić sobie z dość sztywnymi paskami w tych rzęsach, więc nie będą to moje ulubione rzęsy do klejenia rzęs od spodu, bo wolę miększe, bardziej elastyczne paski, natomiast wizualnie robią efekt wow, więc już je zostawię. Wytuszowałam też czarnym tuszem Elegance dolne rzęsy, bo one u góry są naprawdę spektakularne, więc bez dolnych rzęs było za goło. I teraz przejdziemy do makijażu ust, bo wiele z Was po prezentacji nowych pomadek Huda Beauty na Instagramie pytało mnie, czy odcień Bombshell się zmienił. I tak, niestety albo stety, zaraz sobie to sprawdzimy, Bombshell się zmienił kolosalnie, jest o wiele ciemniejszy, o wiele bardziej czerwony, więc jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało na ustach. Nałożę sobie stary Bombshell na połowę ust i nowy Bombshell na drugą połowę ust. Więc zaczniemy sobie może od konturówki. Mam tutaj konturówkę Eveline w kolorze zero dwa. Dobra, i najpierw zrobię sobie swatche. Pierwszy stary Bombshell. Bardzo lubiłam ten odcień. Był to taki jasny, ciepły nude. A teraz y, wydaje mi się być zdecydowanie ciemniejszy. I bardziej różowy. Stary Bombshell. Nowy Bombshell na dole. Jest to całkiem inny odcień. Dobrze, jedziemy. Połowa ust, stary. Dobra, i teraz lecimy po drugiej stronie. Nowy Bombshell. Całkiem inny odcień.
Zarówno na swatchach, jak i na ustach widać to bardzo mocno. Bombshell stary był cieplejszy, jaśniejszy, bardziej w tonacji nude. Nowy jest ciemniejszy, spokojnie o jeden, może bym powiedziała nawet dwa tony. Jest bardziej różowy i na całych ustach będzie zdecydowanie dawać ciemniejszy, intensywniejszy efekt niż stary Bombshell. Bo to, że formulacja się zmieniła na lepszą, to nie jest dla mnie problem. Te formulacje są naprawdę bardzo do siebie podobne, trwałość jest też bardzo do siebie podobna do poprzednich pomadek, ale jeżeli macie jakiś swój ulubiony odcień, który stosujecie przez lata i naraz on się zmieni, no to może być niemały zawód. Także jestem ciekawa, jaka jest Wasza opinia na ten temat, że Huda aż tak bardzo zmieniła ten odcień. Dobra, ja sobie dołożę nowego Bombshell na całe usta, żeby to wyrównać, bo różnica jest za duża, żeby to tak zostawić. Rozpuściłam włosy, tak prezentuje się gotowy makijaż, teraz możecie go zobaczyć z bliska. Jestem ciekawa, które kosmetyki Was zaciekawiły, które już znacie, jakie są Wasze opinie na ich temat i jestem w szczególności bardzo ciekawa, jakie są Wasze opinie na temat tego korektora Hourglass. Czy żałujecie wydanych pieniędzy, czy jednak jest to dla Was satysfakcjonujący zakup? Czym dłużej jestem przy świetle studyjnym, tym widzę większe przebijanie jednak tych moich cieni. Dlatego muszę kupić jeszcze ciemniejszy odcień, który bardziej zniweluje ten efekt moich zasinień. Nie spodziewałam się, że ten jasny będzie taki jasny, a nie miałam możliwości zobaczenia odcieni na żywo, więc e, zamówię po prostu jakiś inny, ale i tak dla mnie jest to piękne wykończenie przy bardzo, bardzo mocnym kryciu. Jeżeli macie mm, jeszcze mocniej kryjący zamiennik, to oczywiście piszcie w komentarzach, bardzo chętnie e, przyjmę takie polecenia i wypróbuję. I to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, trzymajcie się, pa pa.